No i dzisiaj tutaj dobijamy pucharki z Shortsa u mnie. No i co? Napadzik elegancko będzie grany. Patrz, tutaj taktyka.
No.
Taktyka.
No, poka.
Lecisz tu bokiem, cyk, stajesz się tu i niszczysz safe.
Dobra.
Ja lecę tutaj, powiedzmy, nie wiem, dobra, lecimy. Zobaczymy, ile do wbicia, bo nie wiem, to jest jeszcze nagrywane przed, no ale i tak będziemy wbijać.
<laughs>
Ja będę tutaj, no,
No, dawaj, grać.
dalej grać, no i...
No i ja, widzowie, jestem trochę przeziębiony, także jakbym pociągał nosem, no to...
Okej, czak, tutaj, no.
O Jezu, ja zapomniałem, że gramy, co? Dobra.
Lecimy, lecimy.
No idę, idę. O Jezu, ten kat. Te, bo tu się ten... Dobra, unik zabity.
I cyk, pa, wiertłem im pół głowie.
Dawaj! O kurna, ale mnie to... Nie mogę się ruszać. O, dobra. Opanowane.
Cyk. No.
Kurna, lagło mnie trochę.
Tutaj widać. A czemu ty grasz autoaimem? Co to ma być, proszę państwa?
Dawaj. Zaraz będzie. Oj.
No zbijać, zbijać. Ja tu chronię.
Dedłem. Dobra, chroń, chroń. Kurna, ale... Kater. E, e.
Dobrze.
Jest, dobra. Essa.
Pierwsza gierka tutaj wygrana.
No zobaczymy, jak będzie z kolejnymi. Bo to no.
Minus osiem pucharków. O, mam tutaj brąza jedynkę na mój.
Co ma? Uuu.
Elegancko.
O, pasa, pasa, pasa dwa mam.
O, to no to pasa też fajnie wygląda.
O, stary dropik. Bardzo rzadki. No to taki średni.
Lecimy, lecimy. Bez zamulania.
Dobra. No, ładuj się.
No. Niski będzie miał po czterech tutaj <laughs> miesiącach nieobecności w końcu jakiś film. Widzicie, jak jestem dobry dla innych.
No. Znaczy, no bo to...
Tutaj ze sobą tutaj goszczę.
Ja prawie nie miałem czasu, bo to wakacje były. No,
No to w wakacje nie miałeś czasu. <laughs>
no bo na działkę chodziłem. Ty, no ty w sumie średnio chodziłeś, bo no.
No ja wiem. No ja z tą ręką i w ogóle.
No właśnie.
No w takim, w każdym bądź razie tutaj.
Te, bo atakują.
No dobrze, ty tam zbijaj od nich safe, ty jesteś od zbijania.
No właśnie idę. Dobra, prawie go zabiłem. A, gra, a my gramy chyba z tymi samymi w ogóle.
Nie.
I ult! Na save!
No. Bardzo ładnie widzę, tam zbijasz.
No, jestem profesjonalnym graczem. No już nie. Znaczy wcale nie grałem na całe wakacje praktycznie. To sporo mam krabowych walut.
Sześć tysięcy coś, nie?
No. Dobra, elegancko tutaj mamy spitę.
Przerwa była. Oj, oj, problemy z netem.
Uuu.
Komunikat ważny. I walimy w sejf!
O, o. Koletka na hyperce.
Ja w ogóle nie zaglądałem.
Dobrze.
No już się, już się nie pozbiera.
No dawać, dawać!
Dobra, zabiłem. O nie!
Idź atakować!
No, no właśnie.
No dobra. Porażka tutaj niestety. Ty tylko atakuj.
Minus pięć.
Jak chcemy.
No dobra, ale chcę też pomóc, nie?
Ty atakuj, ty jesteś od zbijania.
Aha, dobra.
Oj.
Co?
Mocny team się trafił.
No, bo mnie lagło trochę. O, no.
No dobra, nam się trafił Chuck. Jest tutaj elegancko.
Oczy.
Ja tutaj Chucka wbijałem na dwa piątkę, więc...
O. Ścinki, ścinki. Nie, pan P. To bo pan P idzie.
No to... No dobrze, ty zbijaj.
Dobra, mnie to nie interesuje, czy mnie atakuje. Czy...
W sensie, no, też bij ich, nie? Ale jakby twoim celem ma być...
No. Staram się. Kurna. Nie, no już koniec. Ulta.
No nie wiem!
Pomoże mi ktoś. No.
Dupa, człowieku, słabi jesteśmy.
No.
<laughs> Ty masz czaka? Masz czaka?
Mm, czekaj, sprawdzę. Czyli tego nowego?
No nie, ten nowy to jest K N G, czak, czak, czak.
Bo nie wiem.
Masz czaka, bierz czaka.
To zaproponuj mi.
No.
No tak, ja go miałem dawno, dobra. No, no, no.
I patrz, patrz, oj, tu mapa. Patrz, tu stawiasz pierwszy pachołek, ulci się sam ładuje. Tu stawiasz pierwszy pachołek, tu stawiasz drugi pachołek i trzeci na sejfie.
Dobra.
I potem klikasz ulty, nie?
No ja wiem. Tylko że to muszę być przy tym, nie? Przy pachołku.
No,
Czy ja nie wiem, jak te pachołki działają, bo się pojawiają tory. Tak ogólnie.
no dobra, patrz. Cyk, ładuje ci się ult. Patrz, tu stawiasz pierwszy, tam gdzie ja strzelam. Tu, tu, no, tu, tu, tak, tam gdzie ja stoję. Trochę do przodu. Nie auto-aimem, musisz celować. Drugi tam, z drugiej strony mniej więcej na tym samym miejscu.
Czekaj, plan. Dobra, postawiłem.
Nie na sejfie!
Mówię, żeby na sejfie.
Trzeci na sejfie.
Aha.
Na szczęście się tu boty trafiły, ale...
Bo ty naprawdę? O Jezu.
No ale czemu to auto-aim? No nie wiem i dzwonić do mnie będzie.
Kto?
Nie wiem.
Mhm.
Patrz, jak ja im zbijam sejfa.
jeden procent na razie nie zbiłeś.
Jak jeden procent.
A, bo ja na, na nas patrzyłem.
No Jezu. Dobra, włączę sobie nie przeszkadzać.
No, dobrze. Zaraz do mnie pewnie będzie pisał też coś, tak czuję.
To też sobie włączę.
No. Czekajcie widzowie, chwilę tu wejdę. A gdzie ja to mam?
Hmm.
Ja mam taki iksik chyba. To na...
Nie wiem. Nie, tu nie ma. Tu też nie ma.
Nie przeszkadza.
Nie przeszkadzać. O. Dobra. Patrz, jeszcze raz.
Dobra.
Nauka. Tu, tu, tak jak się tu, nie?
No.
Nad moim paznokciem, tu pierwszy pachołek, tu drugi pachołek i na, i na sejfie trzeci.
Tu stawiam, a tu drugi, a na banku trzeci. Dobra.
Jak nie, to się będziemy mogli telefonami najwyżej zamienić. Ja tutaj czakiem ogarniam.
No mi się ładuje teraz. Jezu. Mi spadł.
Mm.
Jezu, niewygodnie mi to. Ale, o tak, tak, o. O, dzięki. O, no. Jak się da grać, bo mnie tu kwiaty kują.
<laughs> Dobra.
Kolekcja. <laughs>
No, tam pierwszy, nie?
Tak około tutaj.
No, trochę w lewo, bo nie będziesz umiał. Musisz na środku, tak żebyś umiał przejechać.
Będę umiał chyba.
No to tam musisz drugi.
Bo on mi się pod skosem zrobi.
Tam musisz.
Ja wiem, tam.
Tu, gdzie stoję mniej więcej.
Taki problem, że atakują nas trochę.
No dobrze. Ty się skupiaj na ataku.
No traf! Jezu, bo ona nas obija. Nie.
No, ty stawiaj pachołki.
Postawiłem już jedno.
No to drugi stawiaj. No tu, tu gdzie stoisz, no. Dobrze, i trzeci na sejfie. Dobra, win.
Aha, to nie musiałem, okej.
No, ale to musisz szybko. Jak masz ulta, to stawiasz pachołka, nic cię nie interesuje.
Okay. Dobra. Ulala!
No, mi się tutaj skończone widzę.
To odbierzemy karnecik sobie.
<laughs> Ten, co nie grał.
Mały opening na odcinku.
Mm, oczywiście. Kto ogląda, to hashtag opening.
Ano. Dobra, tu może. A. Epicki.
No, openinguj.
Ja na... Ja melodię dopiero zbieram.
Szybka akcja, człowieku.
No, spamimy.
Spamimy.
Ale nie, na te rzeczy to nie mam. Ojej, ojej, coś ty mi kupił.
Nic nie kupiłem.
Prawie, ale. U, no i kupiłeś.
<laughs>
No ty, oddawaj gemy moje. Pięć mam teraz. <laughs>
Niski oskamowany. No to bierzemy to.
Dobra, tam dobra, gemy. To co.
No, ładnie proszę stawiać pachołki.
Postaram się.
Wiesz gdzie to teraz stawię. Tylko musisz na środku, żebyś umiał przejechać.
No. O tak o.
No mniej więcej. Trochę bardziej w przód, ale dobrze już.
Ej go mi. No kurde, nie zdążyłem. Gdzie, że go pokona ten nasz. Dobra, przywalę mu już. No, dobra, masz.
No drugi pachołek, szybko stawiaj.
No, biegnę. Postawiłem.
No dobrze i teraz bokiem se przejdź i na sejfie ustaw.
No to se przejdę i to będę tak jeździł. Trochę ten, ten nasz obija tu.
I
Idę na save.
ja też im tutaj tak niszczę.
Postawiłem. Siup.
No i dobrze, no i teraz tylko klikasz ulta jak masz. Klikaj. Nie, nie rzucaj.
No wiem.
No to czemu celujesz? Po prostu klikasz.
To muszę mieć tu ten pociąg. O, przykład teraz.
No masz pociąg, no i klikasz.
Jadę. Mm, dupa.
No i co? No źle postawiłeś. Nie mogę. Jeden tu, drugi bardziej w przód. Dobra, Zamie- zamieniamy się. Nie wytrzymam z takim czakiem.
No. Dobra.
<laughs> Nie wytrzymam z takim czakiem. Teraz ja gram u niskiego na koncie.
A ja u Bohiego.
Wiesz jak grać szczurem.
No.
Ustawiasz się tak na skosie, że tak powiem.
I walimy.
I walisz, no dobra.
Dobra.
Sam, sam sejfa będę zbijał. I tak pewnie, ale no.
No, mo może tak być.
<laughs>
Może. Ale to wątpię. Dobra, to ja idę już bokiem tam do nich i walimy.
Mm.
Kurna. Legenda Damian teraz myślałem, że jestem, a ja jestem ty. O, stoi tu. Dobra, unik. Prawie unik.
Jakie tu są lagi.
U ciebie nie ma. Fajnie. No i no. No bo to ma trzy giga ramu, no. Kury. <laughs> Dobra, idę.
<coughs> Cóż za kaszel.
No, mnie też atakuje. Unik. No i dead. Dobrze, widzę, że tam wyjechałeś do nich.
A!
Trochę tu jakoś coś do nas przyszedł.
Aj.
O, uciekł. No i dobrze. On tu przyjedzie, no. Dobra. Jestem myszką. Idziemy na safe, mam ulta. I ładujemy w ulta.
No i ładuj tylko w safe, jak masz ulta. Nic cię nie przejmuje. Nie tak, stawaj. Tak, żebyś bił cztery tysiące, stawaj. Tu, jak masz safe'a, to w rogu samym.
Okej.
No, już gwiazda gry tutaj zrobione.
Na moim?
No, oczywiście. Ja mam czeka na dwa piątce, to już wiesz.
Dobra, gramy.
Ile? dwieście pięćdziesiąt pięć. Dopiero dwadzieścia pucharków.
No. Trochę.
Hmm. Najwyżej poskracamy trochę ten film.
No. Te. Dobra, wy się tam nimi zajmijcie, a ja sobie pójdę bokiem.
Z kill pachołkiem.
U. Jesteś pro. To prawda, ja też.
No a czemu w tą stronę mi pojechało? No halo, ruszyć się nie umiem.
Nie.
O, dobra.
Ja im trochę zbiłem teraz.
Jedziemy.
No, myślałem, co żeś pojechał.
Aj.
To żeś, żeś.